Maciej Zakościelny, jedna z najjaśniejszych gwiazd polskiego kina i telewizji, obecnie zachwyca swoimi umiejętnościami tanecznymi w najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami. Znany z przystojnego wyglądu i charyzmatycznego uroku, aktor ma na swoim koncie role, które uczyniły go ulubieńcem publiczności, zwłaszcza w romantycznych komediach takich jak Siedem rzeczy, których nie wiecie o facetach czy Tylko mnie kochaj. Obecnie, próbując swoich sił na parkiecie Polsatu, Zakościelny tworzy zgrany duet z Sarą Janicką, co dodaje pikanterii ich występom. Zaskakująco, to właśnie Maciej Musiał, przyjaciel Zakościelnego, namówił go do wzięcia udziału w show. Jednak nie tylko lekkie role komediowe przyniosły mu rozpoznawalność. Wciąż żywo pamiętany jest za swoją intensywną kreację w serialu TVN Kryminalni, która przyniosła mu ogromną popularność. W jednym z ostatnich wywiadów Zakościelny nie wykluczył możliwości powrotu do tej lub podobnej produkcji, co z pewnością elektryzuje fanów aktora. Jego różnorodność talentu i zdolność do wcielania się w skomplikowane role sprawiają, że jest on cenioną postacią w polskiej branży rozrywkowej. Maciej Zakościelny, którego kariera rozkwitła dzięki znakomitym rolom w serialach takich jak Kryminalni, nadawanych w latach 2004-2008, nadal cieszy się dużym zainteresowaniem widzów. Wspólnie z Markiem Włodarczykiem i Magdaleną Schejbal stworzyli niezapomniane kreacje, które przetrwały próbę czasu, o czym świadczy ciągłe zainteresowanie powtórkami serialu. W mediach coraz częściej pojawiają się spekulacje o możliwym powrocie Kryminalnych na antenę TVN. Przez długi czas Zakościelny wyrażał sceptycyzm co do idei powrotu do roli w Kryminalnych, jednak jego najnowsze wypowiedzi mogą napawać fanów optymizmem. W niedawnym wywiadzie dla serwisu Plotek aktor podzielił się swoimi refleksjami na temat możliwości reaktywacji serialu. Kiedyś byłem niepewny, ale teraz, po latach, myślę, że to może być fajne. Wróciłbym do kryminału. Uważam, że to jest coś, co się wdzięcznie gra, wyznał Zakościelny. W kontekście innej kultowej produkcji, Czas Honoru, Zakościelny przyznaje, że powrót do tego serialu wydaje się obecnie mało prawdopodobny, mimo jego osobistych uczuć do projektu. Na Czas Honoru myślę, że nie ma teraz czasu. Myślę, że tamten czas, gdy kręciliśmy, był bardzo dobry na tę tematykę. Teraz coś innego bejnek zażarło. Ale gdyby mi powiedziano, że będziemy jeszcze kręcili Czas Honoru, to z przyjemnością wróciłbym, dodał.
Co myślicie o ewentualnym powrocie Macieja Zakościelnego w starych lub nowych produkcjach? Czy jesteście za tym, aby takie projekty reaktywowano? Zapraszamy do podzielenia się swoimi opiniami.